Dlatego kobieta, która od razu daje wszystko, swój czas, uwagę, dostępność, emocje, często nieświadomie odbiera mężczyźnie szansę na zakochanie się. On już wie, że ją ma, że nie musi nic robić, że może odłożyć telefon, odezwać się za tydzień, bo ona i tak będzie. I w tym momencie coś w nim gaśnie. Mężczyzna musi mieć poczucie, że jeszcze nie wygrał, że kobieta ma swoje życie, swoje sprawy, swój świat. To nie znaczy, że mamy udawać niedostępność, to znaczy, że nie oddajemy siebie, zanim on się nie zaangażuje. To znaczy, że nie czekamy na wiadomość, nie jesteśmy zawsze gotowe na każde skinienie. Nie siedzimy przy telefonie, bo może on się odezwie. Jesteśmy w sobie, w ruchu, w energii. Dlatego tak ważne jest, żeby nie rzucać wszystkiego, bo ktoś się pojawił, żeby nie planować życia z kimś, kto jeszcze nic nie pokazał. Żeby pamiętać to, co sprawia, że on się zakochuje, to przestrzeń, to brak dostępu, to chwila niepewności. On musi tę kobietę poczuć jako wartość, a wartość rodzi się tam, gdzie jest odrobina dystansu, odrobina tajemnicy, odrobina nie wiem, czy jestem już wybrany. Więc nie bój się wyjść z rozmowy jako pierwsza, nie bój się powiedzieć, teraz nie mogę, mam swoje plany. Nie bój się być zajęta, bo kobieta, która jest sobą zajęta, która ma życie, pasję, kierunek, to kobieta, w której można się zakochać, bo jej nie da się tak po prostu zdobyć i właśnie dlatego jest tak magnetyczna. To moment, kiedy mężczyzna robi coś, co kobiecie się nie podoba, a ona natychmiast wybucha. Krzyczy, mówi, ile razy mam ci jeszcze mówić, że tego nie lubię, albo jeszcze gorzej, urządza teatralną scenę w kawiarni, wśród ludzi, wszyscy słyszą prawdziwy dramat. I teraz najgorsze, on nie tylko nie zmienia swojego zachowania, on wie, że już ją ma. Bo kobieta, która tak reaguje, pokazuje mu, że jest w emocjonalnej zależności, że boli ją to, co robi, że zależy jej bardziej niż jemu i wtedy on nie poprawia swojego zachowania. Zaczyna się bawić, zaczyna testować, bo już czuje kontrolę.
Teraz przejdziemy do punktu siedemnastego. To odwrotna sytuacja. Mężczyzna robi coś dobrego, pomaga, wspiera i kobieta nie reaguje. Nie mówi dziękuję, to było dla mnie ważne, doceniam to. Tymczasem mężczyzna potrzebuje pochwały. To nie jest słabość, to jest jego napęd. Kiedy kobieta nagradza, chwali, mówi, co jej się podoba, on chce to robić jeszcze częściej. Dlatego jeśli zrobił coś dobrego, pochwal go. Jeśli zrobił coś, co cię zraniło, nie krzycz. Zniknij, wycofaj się, zignoruj, idź na kawę z kimś innym. Zobaczysz, jak szybko zacznie się starać. Ale to niemożliwe, jeśli jesteś tylko z jednym mężczyzną, bo wtedy pojawia się emocjonalna zależność i cierpienie i pytania, dlaczego to zrobił, co ja zrobiłam nie tak. Punkt osiemnasty. Kobieta ogranicza siebie. Jest na imprezie i myśli, nie wypada mi zagadać do niego. Jest w autobusie i myśli, nie, przecież nie będę się narzucać. Albo nie jest wystarczająco przystojny, nie ma tego czegoś, pewnie nie jest wyjątkowy. I w ten sposób traci szansę, bo dobrzy mężczyźni nie zawsze rzucają się w oczy. To nie zawsze są ci z głośnym śmiechem, wielkim ego i najdroższym zegarkiem. Czasem to ten cichy obok, który ma najwięcej do dania, ale ona go nawet nie zauważyła. Punkt dziewiętnasty. Na pierwszej randce kobieta próbuje dowiedzieć się wszystkiego. Pyta, drąży, analizuje, opowiada wszystko o sobie, a on siedzi i myśli. Okej, teraz wiem wszystko, koniec zagadki. I nie ma już tajemnicy, nie ma ciekawości, nie ma napięcia, relacja przechodzi w koleżeństwo, bo tajemnica to napięcie, tajemnica to pragnienie poznania, tajemnica to przestrzeń, w której rodzi się pociąg. Punkt dwudziesty. Kobieta pokazuje za wcześnie, że się zdecydowała. Już na drugiej randce mówi oczami, ciałem, słowem. Jesteś cudowny, już wybrałam, już jestem twoja. A on, on czuje, że nie musi nic więcej robić. Nie ma rywalizacji, nie ma zagadki, nie ma gry i nie zakochuje się, bo mężczyzna potrzebuje konkurencji, potrzebuje czuć, że kobieta nie jest dostępna dla każdego, że trzeba się postarać, że są inni, że musi się wyróżnić. Pod żadnym pozorem nie dawać mężczyźnie poczucia zdecydowałam się na ciebie. Pod żadnym pozorem.
To musi zawsze. On nigdy nie może być pewny na sto procent, nawet później może na dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Zawsze musi się zastanawiać, ale może jest jeszcze ktoś inny. Punkt dwudziesty pierwszy. Zaczniemy od czegoś, co widzę bardzo często i może ty też to robisz, nawet nieświadomie. Kobieta czeka, czeka aż ktoś podejdzie, czeka aż ten właściwy mężczyzna się pojawi, czeka aż będzie miała lepszy dzień, aż schudnie, aż będzie ładniejsza, aż usiądzie sama w kawiarni i on wtedy przyjdzie. I mija miesiąc, dwa, rok, a potem zaczyna myśleć, no cóż, jeśli się nie pojawi, to może wezmę kogokolwiek i już jakoś to będzie, może nawet będę szczęśliwa i to jest najgorsza iluzja, bo wtedy kobieta wchodzi w bierną rolę, oddaje ster życia, zamiast działać z poziomu wyboru, działa z poziomu przetrwania. A kiedy jesteśmy bierne, czas mija i zaczynamy wątpić w siebie, w kobiecą moc, w kobiece piękno i w ogóle w sens całej tej gry miłosnej. Ale prawda jest taka, kobieta potrzebuje kontaktu, potrzebuje męskiej energii, żeby poczuć siebie w pełni. Bo kobiecość bez odbicia, bez przepływu, bez świadomości, że jest widziana, po prostu się zamyka. Więc przestań czekać, nie pozwól, żeby życie przeciekało ci przez palce, bo może ktoś kiedyś się odezwie. Punkt dwudziesty drugi. Kolejny błąd to logika w relacji. Kiedy kobieta myśli, skoro już się spotkaliśmy, skoro mieliśmy pierwszą randkę, to teraz trzeba wszystko ustalić. Co dalej, jaka przyszłość, czego oboje chcemy, zróbmy plan, rozpiszmy kierunki i w tym momencie on przestaje widzieć kobietę, znika tajemnica, znika energia, znika przestrzeń między nimi i zaczyna się negocjacja. A on wtedy nie widzi Wenus, widzi drugiego mężczyznę, kogoś, z kim musi się mierzyć, z kim musi rywalizować, kto mówi mu wprost, masz być taki, masz robić to, a przecież związek nie działa według logiki. Logika to koniec romantyzmu, a romantyzm to to, co przyciąga, to tajemnica, niedopowiedzenia, miękkość, gra napięcia i luzu. I teraz pytanie, czy romantyzm to tylko kobieca rzecz? Nie, mężczyzna też potrafi być romantyczny, ale tylko w dwóch sytuacjach. Kiedy jest zakochany albo kiedy chce ją zdobyć. Tak zwani czarujący mężczyźni to często ci, którzy nauczyli się odgrywać romantyzm, bo wiedzą, że kobieta tego pragnie i używają tego jak narzędzia, żeby zdobyć cel.
Bo kobieta jest dla niego celem. Zdobycie kobiety to potwierdzenie jego siły, a seks jest nagrodą, ale też narzędziem równowagi, bo mężczyzna, który czuje się męsko, osiąga więcej, jest bardziej pewny siebie i właśnie dlatego seks ma dla niego tak duże znaczenie. I dlatego właśnie nie powinnaś być dla niego zbyt szybko dostępna, bo jeśli zdobył ciebie zbyt łatwo, cel został osiągnięty i dla niego to koniec gry. Tak, są wyjątki, związki, które zaczęły się od jednorazowego seksu, a później się rozwinęły, ale to naprawdę rzadkość, bo jest coś jeszcze. Wysiłek, jaki mężczyzna musi włożyć, żeby zdobyć kobietę, dokładnie odzwierciedla wysiłek, jaki później włoży w związek. Więc nie bądź zbyt grzeczna, nie bądź zbyt logiczna, nie bądź tą, która ma plan na wszystko. Bądź tą, która jest obecna, piękna, lekko nieprzewidywalna, tą, którą zna swoją wartość i która pozwala mu się zakochać przez wysiłek.